Donald Tusk zapowiedział, że Polska będzie wypłacać odszkodowania ofiarom II wojny światowej, którzy jeszcze żyją. Rozumiem, że chodzi o polskich obywateli. Teraz problem jest taki, że istotna część tych polskich obywateli, ofiar II wojny światowej, mieszka w tym momencie w Izraelu, mają podwójne obywatelstwo polskie i izraelskie. Niech pan sobie, redaktor, wyobrazi, co się wydarzy w Izraelu, jak z Polski do Izraela zaczną iść przelewy z odszkodowaniem za zbrodnie w trakcie II wojny światowej. Nie przekonamy świata wtedy, w tym Izraela, że Polska nie jest sprawcą w trakcie II wojny światowej, skoro płaci za to odszkodowania. W Izraelu od razu w debacie publicznej będzie taki motyw, że no jak możecie mówić, że jesteście niewinni, że nie jesteście współodpowiedzialni za Holokaust, jak płacicie odszkodowania za Holokaust?
Czyli mimo dobrych intencji, bo chyba o tym trzeba mówić premiera, że jednak chce, żeby ci ludzie dostali jakieś odszkodowanie jeszcze zanim umrą, to efekty i skutki były negatywne dla Polski.
Będą efekty dla Polski tragiczne i mam wielką nadzieję, że Polska nie będzie płaciła odszkodowań za II wojnę światową, bo my nie byliśmy sprawcami, my byliśmy ofiarami.
To cały Tusk.